Hejka kochani, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Zapraszam was na takiego pierwszego pełnego vloga już z Turcji po moim powrocie z Polski. Jak wiecie, po ostatnim vlogu mamy gości. Dziewczyny właśnie do nas idą. Spędzamy sobie dzisiaj cały dzień, prawdopodobnie w centrum. Także bardzo się cieszę, bo na co dzień my z Kieremem sobie nigdzie zazwyczaj nie zwiedzamy, a jak właśnie ktoś do mnie przyjeżdża, to mamy taką okazję, także będzie to na pewno intensywny dzień. Mamy przepiękną pogodę. Wczoraj był nasz pierwszy dzień, we trzy przyleciałyśmy do Stambułu, wróciłyśmy do domu, dziewczyny do hotelu całkiem późno, więc byliśmy wszyscy już mega zmęczeni, padliśmy na pewno dziewczyny też. Teraz lecimy już z kolejnym dniem, dlatego zapraszam Was do oglądania. Mam nadzieję, że vlog Wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, komentarz i zapraszam do oglądania. Na pewno widzieliście już na ostatnim vlogu, jakie przepiękne kwiatki dostałam od Kerema. Pierwszy raz dostałam takie kolorowe różyczki od niego, naprawdę za każdym razem daje mi coś innego, za każdym razem mnie zaskakuje i to jest naprawdę cudowne, że nieważne, czy lecę do Polski na miesiąc, na 10 dni, zawsze i tak czeka na mnie z kwiatami. Is it tea?
She was looking for this, but this is original one, like
Is it tea they were looking for?
yeah.
Okej, Kasia, to jest ta herbata, o którą chcieliście?
Bu kaç mı
Fotkę herbaty.
100 gram will be something like this, which you can use for months. But it's so expensive. <laughs> So expensive.
How much is it?
Reis şuna
Zakupki dzisiaj na Grand Bazarze przyjechaliśmy niedawno. Mieliśmy w ogóle taki problem, żeby zaparkować samochód. Jest naprawdę bardzo dużo ludzi, ale za czwartym okrążeniem nam się na szczęście udało. A kolejny przystanek dzisiaj to Błękitny Meczet.
This is also
If you want to try, I give you for this.
Is it tea?
Do you want to try it?
yeah.
Okej, to są też herbaty. On może dać spróbować, jak chcecie potestować sobie.
Okay. You sister.
Będziemy próbować. Normalnie ja nie piję herbat, sami dobrze o tym wiecie. Ale tutaj są takie, że całkiem mi one smakują, także będziemy teraz próbować.
Pomegranate.
To ty nie lubisz herbaty przecież.
Ale to jest w ogóle inaczej smakuje mi, wiesz? No problem.
Green?
Jakby w ogóle inaczej Spróbuj, słuchaj.
Yes, green tea.
To jest ci herbata na bazarze. Tylko uważaj mega delikatnie, bo jest mega gorąca.
Okay.
What is this?
Sama green, zielona.
Green tea.
Zielona, tak? Is it just green, Buba?
Yeah.
Tak, zielona.
Sadece yeşil çay.
Yes, yes. But this one is we have green mixed
Dobra?
Jaka dobra.
with saffron. This is normal.
Chcesz spróbować tej blueberry?
Mhm. No ty chcesz spróbować?
No, no to trzymaj, uwaga.
Ja mam różaną.
Wiesz co, i tak już język poparzyłam. Tak? Zdrówko. Ej, dobra.
Też jest dobra. No ale ta różana jest, no.
Ta jest lepsza. Ta różana jest bardzo dobra. Próbowała pani?
No, pyszna. Nie, bardzo dobra.
Bardzo dobra, polecamy herbatki z bazarku. Co?
This is almost half. Without discount, yeah.
Normal now.
A but what? But pani chciała 100 gram, tak?
She wanted.
W tempie.
Tutaj, słuchajcie, dalej herbatki, a my z Kasią czajmy się choć przy tych słodyczach. Matko, to wygląda tak dobrze. A ty jadłaś wcześniej jakieś takie słodycze?
Nie.
To musisz spróbować.
Tylko tego próbowałam.
Zaraz, słuchajcie, powiemy do pana, pan nam da spróbować i będziemy testować. O, to bardzo dobrze. Szczególnie pokażę wam. To wygląda tak dobrze.
Kayıplar tadımlık değil.
Bardzo chcę tego spróbować. Ready?
O da fiyat
Dalej mam poparzony język po tej herbacie.
Al iki tane var.
Zarąbiste, co?
Mhm. Mega.
Bardzo dobra.
To chałpa jest. Jakie dobre.
To jest akurat o smaku Snickers.
Mhm.
Przepyszna. I co, nie zostawisz tego kota w spokoju, co?
Nie, świetne jest.
<laughs> Pokaż go. Zobaczcie, jaki super kot.
Ale ten by był ładniejszy. Postawiłam go sobie w mieszkaniu.
90.
To byłaby pierwsza rzecz do mojego mieszkania.
Bierz kota, co? Będziesz miał pamiątkę z Turcji. Tak, to nie wiem, co to jest. Czekolada, cytryna, truskawka, wanilia, pistacja.
To ja chcę pistacja.
Okej.
Pistachio.
Okay.
Dalara gel ki gör.
Let's go.
Li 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 li. Ay senin memleket nere?
Bingöl. Bingöl.
Bingöl bırak. Zalim'e gelin, zalim, okay. What's your name? Excuse me, ice cream? White snow? Yes, yes. Dayı sorry.
Pan Turek właśnie nam zrobił show. Także mamy lody pistacjowe i idziemy teraz, myślę, że w stronę meczetu. Wejdziemy sobie do błękitnego meczetu, ale naprawdę mamy przepiękną pogodę, aż mi się te lody od razu rozpuszczają.
Summer breeze, warm and gentle, sunshine fills the sky.
Proszę bardzo, szybkie zakupki na bazarze. Może nie takie szybkie, bo w sumie jesteśmy tutaj od rana praktycznie. W ogóle akcja, co to był, tygrys czy jakaś pantera?
Tygrys.
Akcja tygrys. Akcja tygrys, słuchajcie, udana jednak. Właśnie trzeba patrzeć różne rzeczy w innych miejscach, znaczy te same rzeczy w innych miejscach, bo w tym jednym miejscu za ile to było? 700 lira?
700 lira i pan nas chciał jeszcze oszukać, bo powiedział, że to kosztowało 800 i on schodzi nam do 600, a w innym miejscu za to samo zapłaciłam 300?
300 lira.
300.
Za tą samą rzecz, dlatego warto patrzeć w wielu miejscach.
I mam tygrysa!
I mamy tygrysa!
Season in my heart, they never die. Summer days so carefree, laughter echoes in the air.
Okulary są.
Thank you. No i stop, zatrzymajmy się tutaj na chwilkę. A to dlatego, że naprawdę niechcący część vloga nagrałam w zwolnionym tempie. Naprawdę, słuchajcie, nie wiem, jak to się stało. Zawsze zwracam na to uwagę, ponieważ miałam już jedną taką sytuację, gdzie straciłam przez te moje niedopatrzenie część materiału i już po tej sytuacji za każdym razem naprawdę sprawdzałam dodatkowo, czy nagrywam w dobrym trybie, ale niestety po tej scenie musiałam coś niechcąco przełączyć w aparacie, dlatego opowiem Wam tutaj, co się działo w ciągu tego vloga. Jest mi naprawdę bardzo go szkoda, przez to, że była u mnie moja koleżanka, jak widzieliście, jej mama, fajnie spędzaliśmy sobie czas. Mam naprawdę bardzo fajną pamiątkę z tego czasu i szkoda mi ten materiał wyrzucić, czy po prostu zrobić z tego krótkie przebitki, dlatego teraz Wam tutaj chwilkę opowiem, co dalej robiliśmy. Nie martwcie się, to nie będzie tak wyglądało już do końca vloga, będzie to tylko, mam nadzieję, że niedługi kawałek. Szliśmy z Grand Bazaru i zatrzymaliśmy się na soki. Są to świeżo wyciskane soki, naprawdę one są przepyszne i za każdym razem, jak jesteśmy czy to przy Grand Bazarze, czy na Taksim, to bierzemy właśnie te soki i chciałyśmy również, żeby dziewczyny je spróbowały. W drodze do Błękitnego Meczetu zatrzymaliśmy się przy cmentarzu, mogliśmy go obejrzeć i pamiętam, że Kierem w tamtym momencie czytał, troszeczkę nam o tym opowiadał, a na ten moment niestety ani ja, ani Kierem nie za bardzo pamiętamy. Tutaj nawet nie pamiętam już naprawdę, o czym Wam opowiadałam, ale jeszcze przed wejściem do meczetu musieliśmy oczywiście zatrzymać się na kukurydzę. Dokładnie w tym miejscu za każdym razem bierzemy kukurydzę razem z Kieremem, a że pan sprzedawał również kasztany, to chcieliśmy, żeby dziewczyny spróbowały. Był to pierwszy raz, kiedy próbowały kasztany. Jak widzicie, tutaj Kasia walczy ze skorupką, ale z tego co pamiętam, chyba jej całkiem smakowały. Dla mnie kasztany smakują troszkę jak takie ziemniaki bez smaku, więc bierzemy czasami na spróbowanie, jak właśnie ktoś do nas przyjeżdża, ale sami jesteśmy zdecydowanie team kukurydza. Po zjedzeniu weszliśmy do Błękitnego Meczetu i od razu ustawiliśmy się w kolejkę, aby wypożyczyć chustki, żebyśmy się mogły zakryć przed wejściem. Jak widzicie, kolejka była całkiem spora, na szczęście idzie to bardzo szybko, także naprawdę nie czekaliśmy nawet długo. Tutaj już widzicie, jak zakładamy ubrania, dostałyśmy takie jednoczęściowe sukienki, do tego chustki na głowę. Zazwyczaj jak mężczyźni mają spodenki, to również dostają takie dłuższe spódnice, żeby zakryć im całe nogi. Tutaj poprosiłam Kierema, aby pomógł mi z tą chustką, żeby mi ją jakoś zawiązał, ale słuchajcie, w ogóle mu to nie szło, dlatego musiałam poradzić sobie później już sama. Z tego co pamiętam, tutaj opowiadałam Wam o tym, że mimo to, że Hagia Sofia od jakiegoś czasu jest płatna, to słyszałam, że dużo osób mówi, że Błękitny Meczet robi znacznie większe wrażenie niż Hagia Sofia, także fajnie, ponieważ tutaj możecie wypożyczyć chustki za darmo, wejść za darmo i zwiedzić ten piękny meczet. Tutaj już naprawdę nie mam zielonego pojęcia, o czym Wam mówiłam. Z tego co pamiętam, było bardzo gorąco. My siedzieliśmy wtedy przed Hagią Sofią w tym pięknym ogrodzie. Teraz zapraszam Was już na ostatnie przebitki i wracamy do prawidłowego vloga.
In the quiet of the morning light, I see your face and everything feels right. Your smile, it's like the sun, chasing all the shadows, warming everyone. Love, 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 it's the air we breathe, the song we sing. Love, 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 it's the reason why our hearts take wings. In the quiet of the morning light, I see your face and everything feels right. Your smile, it's
W dresach.
Że co?
No tutaj faceci to nie tak w dresach czy coś.
Tylko...
Mają takie fajne takie lniane koszule, a nie tak jak u nas dresy, dresy.
Tak. Ładnie się ubierają. <laughs> Nogi odpadły, słuchajcie, wracamy z powrotem do samochodu tramwajem. Dwa przystanki, ale zawsze coś. Dojechaliśmy. Powrót na bazar i przez bazar prosto do samochodu. Jak ci się podoba bazar, Shakira?
No i conko. Super jest.
Tak?
Świetnie, Lewandowski.
Tak, zakupy, słuchajcie, zrobione.
Kataryna.
Kataryna, słuchajcie, i idziemy sobie przez bazar i normalnie pan krzyknął Kataryna, Kasi imię. Jak to jest możliwe? Wiem, że to jest prawdopodobnie przypadek, ale trafiony.
Ja myślę, że to może przeznaczenie.
To jest, słuchaj, przeznaczenie. I jeszcze będziesz moją sąsiadką, ja ci to mówię.
Idziemy na Iskender.
Ten jest lepszy.
Lepszy? Better?
Tak.
Mamy już przystaweczki. Look, it looks on video like it's ready meal. Look. Look here.
Oh yeah, really.
To jest tylko kartka na razie, ale właśnie czekamy na Iskender, mamy już sałatki.
It's not
Is not Iskender? What is this?
İskender
I know, Iskender with yogurt.
with yogurt and sauce.
So this is just meat. Just meat?
Just meat.
<laughs> Ogórek, lepsze.
Right here.
Turecki ogórek. Dobry? Can you put there, Kuba?
Podchodzi mi kiszone.
Tak?
Kiszone to jest.
O. A ja lubię bardzo kiszone, moje ulubione. Testing ogórka tureckiego. Troszkę inny, ale podchodzi.
Kiszona kapusta. Bardziej, ale super. A to
Dish.
Ciekawe. Is it spicy?
<laughs> Drink ayran.
Ayran, ayran, ayran. Troszkę ostre papryczki chyba.
I was gonna warn her, but I was too like I saw big piece in her mouth.
Where did you get it from?
Ah, the price came, but it wasn't cooked well.
So you change it? Poszli wymienić. W sensie, że chyba nie były do... W środku nie były dosmażone dobrze, no. Dalej pali. Can they open cola, please? I want to drink so much cola. Mam taką ochotę na kolę zero.
You want glass with ice?
Uwielbiam. Yes, please.
Buyurun efendim.
What is this?
This is mine.
You didn't order Iskender?
Yeah.
Okay. Thank you. Thank you.
What the?
Julia, lubisz halwę?
Nie.
Nie? A krem?
Nie za bardzo. Kerem, do you like halwa?
I didn't try.
Nie próbował.
Nie?
<laughs> Romantycznie.
Swear I will be better than I was. I thought that I was special. We will be.
Jezu, jak ja wyglądam.
My heart went boom, da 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 da. I want you to dance with me, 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 dance with me. Saw you across the room.
Dla każdego co innego.
A! Ja myślałam po prostu, że lody się da, wiesz.
Nie, to na każdy ma swoje. Tutaj?
No dobra.
Tak po dwa w sumie starczy takie kawałki.
Boom, boom, my heart went boom, da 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 da. My heart went boom, da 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 da. My heart.